Przyjechaliśmy na 2 tygodnie na kurs językowy. Idziemy po rynku krakowskim, a tu nagle na wysokości 5 metrów przy budynku wisi tablica taka stara, niebieska z czasów wojny, Adolf Hitler Platz. Ja mówię do kolegi: Bernd, zobacz, Polacy to chyba zapomnieli zdejmować. No można przeoczyć, bo wisi wysoko. Zaraz przy następnej kamienicy znowu następna tablica Adolf Hitler Platz. Ja mówię, no Bernd, jutro to zgłosimy. No zobacz, 50 lat minęło, my musimy to zgłosić, żeby pokazać, że Niemcy się zmienili. Ale potem pod kościołem mariackim właśnie były dwie ciężarówki Wehrmachtu i kolega mówi, a co Stef, myślisz, że to też zapomniano? Okazało się, że właśnie Steven Spielberg kręcił listę Schindlera i my tego dnia przyjechaliśmy, kiedy oni przedekorowali cały rynek na rok 42, okupacja.